Ciao a tutti, witajcie na kanale Mangiare u Ewki. Dzisiaj następny przepis, szybki obiad z kurczaka. Kurczak, soczysty kurczak z chrupiącą skórką. Kurczak po włosku to il pollo, pollo al forno con al sale, czyli kurczak zapiekany w piekarniku na soli. Zobaczcie, to jest duży kurczaczek, 2 kg. Naprawdę to jest taki prosty przepis, ale taki pyszny kurczaczek, że ojejku. I już Wam mówię, jak mamy go przygotować. Jak widzicie, już on jest tutaj osuszony, umyty. Już przybliżyłam kamerkę. Słuchajcie, tego kurczaczka umyłam. Niczym nie smaruję, ale jeżeli byś chciał jakieś przyprawy, czy majeranek, czy rozmaryn, możesz sobie posmarować tego kurczaka czym chcesz. Ja niczym go nie smaruję, bo mój mąż nie lubi przypraw. On jest umyty, osuszony. Tu założyłam takie właśnie osłonki na te lotki, o, żeby mi się nie spaliło. Piekarnik nastawiamy na temperaturę 190 stopni, funkcja góra-dół. I ten mój kurczak ma 2 kg wagi, więc po prostu będziemy go piec gdzieś tak z półtorej godziny. Teraz nóżki zwiążemy, kochani. Teraz tutaj ja mam brytwankę. Na tą brytwankę damy kilogram soli. Momento. Ale ciężki. Ok. Sól, kilogram soli sypiemy. Ok. Rozłożymy. O. I słuchajcie, oj, tu jakiś papierek. Tego kurczaka nie przekręcamy. Kładziemy tak i pieczemy aż do momentu, aż się upiecze. Także raz jak już go położymy, więc go nie przekręcamy. O, kładę go, jest ok. Kurczaka wstawiłam na środkową półkę, czyli druga półka od dołu. Temperatura 190 stopni i będziemy piec przez około półtorej godziny.
I tak wygląda kurczak po 90 minutach. Ja go jeszcze zostawię w piekarniku, włączam funkcję tylko grill i zostawiam na 15 minut, żeby podrumienić skórkę. I oto kurczak wyciągnięty z piekarnika już po podpieczeniu.
Teraz go tutaj muszę przyszykować. Fajnie się podpiekł.
Tak wygląda pięknie. I piekł się godzinę, prawie 2 godziny. Dobra. Pyszniutkie. Ale pyszne. Naprawdę bardzo pyszne. Róbcie taki wspaniały kurczaczek, przepyszny, soczysty do obiadu. Fajnie, że jesteś na moim kanale i co powiem, buon appetito. Do zobaczenia do następnego filmiku. Ciao a tutti!